Cześć siemanko, ja jestem Bombastic, witam was w kolejnym odcinku, a dzisiaj y, zagramy sobie w Bedwars. Jak widzicie, mam no, świątecznego skina, nie jest niestety mój, y, ponieważ no, ponieważ nie jest, niedługo będę mieć skina. Pasikonik mi zrobi, bo jakby ja tam nie mogę <laughs> tego robić, bo mi się wszystko zepsuje, więc wiecie. Ehm, Zostawcie łapkę w górę pod tym filmem, bo dziś coś szalonego, bo dzisiaj spróbujemy zrobić sobie taki challenge, że robimy challenge po prostu, że na przykład, a jak wam to wytłumaczyć? Robimy taki challenge, że mm, nie wiem, czy wy to zrozumiecie, że robimy hop przez płot. Ktoś, ktoś to zrozumiał? W ogóle? Pewnie nikt tego nie zrozumiał, bo wątpię. Poczekajcie, nagrywa się? To to się jak nagrywa? I teraz zrobię wam pauzę. No, i teraz już odpauzowałam. No dobra, okej. Ym, czyli wytłumacząc wam, dziś taki odcinek, no jakby wam to wytłumaczyć. Odcinek będzie polegał na tym, że będziemy po prostu, mm, że dziś będziemy więcej jakby, jak będzie jakiś trudny skok, to będziemy bardziej ryzykować. Czyli, że na przykład, na przykład będzie pięć kratek, to ja nie mogę dobudować sobie bloku i muszę skoczyć, jakby, i jakby pomyślicie sobie, co to za challenge. No to jest challenge, że będę praktycznie ciągle spadał. Jak wygramy z tą grę, no to G G. Widzimy się w pierwszej grze. Okej, jesteśmy w grze. Jak, jakby widzicie, że mam inny texture pack, nowy, fajny. E, jakby on nie jest nowy, tylko ja go sobie niedawno zainstalowałem, zrobiłem. Bo, bo, bo czemu by nie? Okej, okay, tak. E, jeszcze ten challenge, powiem wam, opiera się na tym, że, że nie mogę na przykład obudować e, łóżka drewnem. W ogóle niczym nie mogę obudowywać łóżka, więc no takie ups, słabo. Więc e, no jakby mi się to nie podoba, bo często po prostu obudowuję łóżko drewnem, no ale ale teraz mam T N T.
Ej, dobra, gościu ma... Gościu po prostu ma coś. No jakby... O! On ma haki! Hej! Why hacker? Będziemy się bić z hakerem. Ojej, dobra, final kill. W ogóle zaraz zobaczę, ile ja mam finali. Bo nie wiem, nie, jakby bez obudowy łóżka to tak się trochę nieswojo czuję, ale... Dobra. E, ale pamiętajcie, jakby nie mogę obudować łóżka tak, że obudować, ale mogę je na przykład zamurować, czyli że mogę zrobić ściany. To zróbmy tak. Bo... <laughs> I czyli mogę zrobić tak, jakby... O, dobra, po skosie się nie liczę, mogę zrobić takie coś. Mury. X D. No i tu? I to, to nie będzie takie szczelne, bo rozwalam jeden blok. Już po <laughs> łóżku. No dobra. Nie no, po prostu ryzyk fizyk, a dobra. No, dziś ten odcinek będzie taki ryzykowny. Tylko yellow, please. Dobra, yellow, yellow, yellow. Nie, dobra. To jesteś bezpieczny. Jestem bezpieczny, bo yellow nie idzie. E, tylko teraz, żeby red nie był koksem. Bo właśnie to nie umiem speed bridge'a. Aaaa! Jakby ostatnio spadam dużo przy speed bridgingu. Bo w ogóle mało gram. <laughs> Ej, Bombastic versus hacker. Kto ma lepsze haki? Jakby mnie tak, jak sobie gram z znajomymi, to właśnie mówią, że mam haki. I kill you! Yes, yes, got him. We got him. Yes, nice. O, jeden diament. No to sobie... Okej. No dobra, dwa złote jabłka. Jakby... Chcę tu całą arenę już na szybko wygrać, żeby przejść do kolejnej. A white sakura. White aqua, grey, blue.
Teraz mogę wojdować. Myr coś tam. Okay. Aha, dobra. <laughs> No to zostałem jej aqua, no to <laughs> dobrze wiedzieć. Nie, no to ja pójdę od green po prostu. O, dobra. A, dobra. Kupuję sobie wełnę. Tu, tu, tu. Hop, hop. Dobra. Tylko please, żebym nie spadł po drodze. Aqua i Grey. Grey jakby... Ja się boję Grey, bo on może gdzieś tam się czaić za światów, ale on rozwalił White'owi łóżko, to, to nie za bardzo wiem, czy... No w ogóle nie wiem, jak, jakie, jakie levele mają goście, więc wiecie, słabo, słabiutko. Znaczy jakimiś królami pewnie nie są w tej grze. No, nie są. Dobra, easy. Najpierw on mi, najpierw on mi kombo założył, a potem ja mu. I to takie X D? <laughs> Jakby... Mm. Lagi! Internet! Muszę sobie chyba kupić internet. Nie, prank. Mam bardzo dobry internet. Dobra, patrzcie. Okej. I teraz wojduję. I'm left. Void. Nie, no zniszczył mi. Why you void late? I don't know. G G blue. Dobra, gra niebieski. G G. Jakby on nie ma ze mną szans.
What? X D? LOL you you hacking. LOL you hacking. What your last? X D? O, jakby on miał chyba jakieś haki lub coś, bo wątpię, żeby osoba, która osoba, która miała tak naprawdę miał, miała taki niski level, umiała tak dobrze grać. Więc wiecie, to, to, to był haker, on na, on na pewno w stu procentach nie był czysty. E, więc wiecie, jakby tak, jakby u mnie tak zawsze, że gram z jakimś autoklikerem. Praktycznie. <laughs> Dlatego, jakby dlatego z ludźmi wygry-, przegrywam, bo zawsze albo jest super dobra osoba, albo jakiś haker, więc wiecie. I właśnie na tym polegał ten challenge, że nie mogę stawiać bloków. I jak widzicie, ja go wykonałem. No to sorry, że jakby... Wait, wait, anty-knockback, anty-knockback. Eee, to znowu autoclick, shit! Widzimy się w następnej grze. Przed chwilą zabiłem, zabiłem osobę na, na pół serduszka. I, I to nie był ten gościu, który ma sto któryś level. Brawo. Tylko please. Przeżyj? Przeżyj. No dobra. O, nie. Lol.
Jest, dobra, nice. Jeszcze nie przegrałem. I'm not lost. Lampo. Ja zrozumiałem. Off. Hello. I kill you. Nice. Easy. Ej, White, ty atakuj bardziej Pinka. Nie mnie. Bo ja nie... Ja pierdolę. No, off. No. Yes. Yes, please. No nie. <laughs> Zaraz zobaczymy po tej grze, ile mam finali. Bo chyba mam ich już około, około dwóch tysięcy. <laughs> Jakie to powolne.
<laughs> Yes. Go! Yes! Come to me. Jump! No nie daj się prosić. Nie daj się prosić. Hmm. A został white. No dobra, no to to. Yes. A disconnect. Aha, bo on zabrał szmaragdy. Zostałem tylko ja i white. Dobra. Okej. Ile? Siedem. Nie, no dobrze, siedem, siedem. Aha, no nie jest red. To idę do bazy jego. Czy on... A. How? On, on to chciał? Nie trafiłem w niego.
On chce się ze mną tak bawić. Jakby schodzi. Gdzie on idzie? Zgubiłem jego. Kurde. Czemu to trzeba? Nie, to troszkę za mną. On się nie rusza, musi być gdzieś tam. No właśnie tu. No. I G G. Ale jednak wygrałam. No S, ile miałam killi? No dziewięć. Panie. Idealnie. No. E, dobra, zobaczymy, ile mam final killi. I widzowie, final killi mam tysiąc dziewięćset siedemdziesiąt dziewięć. Powiem wam, dobrze jest! E, niedługo dwa tysiące i weekly win, a daily win, fajna, a daily, dobra. A, de, a daily week wins, a dobra. Ja raz, raz miałem osiem, więc fajnie.
A więc widzowie, to było na tyle. Ja byłam Bombastic. Jeśli materiał wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę. No, challenge były. No były. No ale tylko w jednej grze był challenge, ale w jednej zrealizowaliśmy no bez takiej obudowy łóżka, a w drugiej zrealizowaliśmy challenge mm, no hardu, czyli że, że nie mogę stawiać bloku, jak jakbym chciał stawiać ten blok, więc wiecie. Em, więc ja was żegnam. Pa! A, tak by the way, zatrzymałam <laughs> nagrywanie, nie skończyłem odcinek. Pa!